Jesteśmy po wczorajszej ceremonii otwarcia. Wspaniałe przedsięwzięcie. Jestem pod ogromnym wrażeniem tej opracowania samego scenariusza, ale też technologii, tej gra świateł, coś wspaniałego.
Nasza drużyna jest w dobrej kondycji, wszyscy zawodnicy są skoncentrowani, są w dobrych nastrojach, są zadowoleni z wykonanej pracy.
Jesteśmy po pierwszym dniu, który ma ogromne znaczenie psychologiczne dla zawodników. Wystawiamy sobie czwórkę. Uważam, że jest to dobry dzień dla reprezentacji Polski.
Mamy nadzieję, że drugi dzień będzie też pełen dobrych wyników, dobrej energii, precyzji, skoncentrowania i że będziemy zadowoleni.